Ale co jest ogólnie... Ogólnie ta Julia kiedyś do mnie pisała, bo jak wyszedł ten odcinek, jak wyszedł ten odcinek, gdzie ona y, nagrywała Fuck, Marry, Kill z, z Ralphem Ferrarim, Ferrerim, Ferrim, jakimś tam, to no i tam byli spizgani, naćpani, no, no źle to wyglądało strasznie, nie? To co oni tam robili. A o, Ferre, o. Z Ralphem Ferre. To, ho, to ona do mnie napisała, zaraz wam pokażę, kurwa. Czekajcie, muszę to znaleźć. Queen of the Black. Aha. Słuchajcie, tu muszę znaleźć. Dobra, jest tu Julka. To ona do mnie napisała. Napisała do mnie: proszę cię o usunięcie materiału, gdzie nie wyglądam za trzeźwo, ponieważ nie życzę sobie, żeby to było publiczne. Dzięki. Mam nadzieję, że dogadamy się. Nie wyrażam po prostu zgody na mój wizerunek. Yy, ona... A ja napisałem... Znaczy, ja tego nie miałem na kanale, nie? Więc no, to, bo to głównie chodziło o jakieś te materiały szoterskie. Ja napisałem, no pomijając fakt, że to publiczne wideo i nie muszę tego robić, to jak mi dasz link do tego, to pewnie będę mógł ci pomóc. Ona, ech, no są szoty z twojego live'a, jak oglądasz ten odcinek, więc raczej tego usunąć nie możesz, uśmiechnięta buźka, ale na przyszłość proszę cię o nieoglądanie takich rzeczy i wyśmiewanie się ze mnie. A ja napisałem, że mogę. Ona, super, dziękuję, cieszę się, że tak miło do tego podszedłeś. A ja jej napisałem, zbierz szot i ci pomogę. I weź się za siebie, Julia, bo chujowa nie jesteś, ale tak się czasami zachowujesz. No. I wysłała linki do tego. Eee, no. No i kurwa pojawia się problem, nie? Znaczy, wiecie, bo ja... Jak oni wrzucają, jak oni wrzucili te Q and A, czy ona robi jakieś bardziej dziwne rzeczy niż niedziwne, no to wiesz, każdy się może pomylić, każdy może wrzucić coś głupiego. No i jeśli tam stwierdziła, bo ona chyba od tego czasu była w szpitalu, tam, bo ona nagrywała jakieś Q and A, jakiegoś vloga, że jest w szpitalu psychiatrycznym i, i siedziała z wenflonami wbitymi, to mówię, kurwa, no tak trochę szkoda jej, nie? Bo ile ona tam może mieć w granicach osiemnastu lat.
Kurwa, może źle zrobiła, w złym towarzystwie się bujała. Może coś sobie uzmysłowiła, może, wiesz, może się tutaj zmieni podejście. No to też, no, nie będę takim szyderczym chujem, nie? Bo to ona by miała bardzo ciężko usunąć te szoty. Eee, miały bardzo ciężko usunąć te szoty, bo to jest dużo pierdolenia. Wiesz, usunąć film, którego już yy, jakiś ziomek wrzucił szota z czyjegoś live'a, na którym ktoś momentami ogląda yy, film, który wrzucił w sumie inny, inny użytkownik, w którym ty występujesz. No jest to kurwa turbo zagmatwane i nie mówię, że to nie jest do zrobienia, ale byłoby ciężko, nie? I też by od widzimisię kurwa tego YouTube'a to bardzo zależało. Eee, a ja mam bardzo prosto, bo ja mogę taki film wypierdolić po prostu za prawa autorskie, nie? Że wiesz, ktoś se skopiował kawałek z mojego live'a, nie wyraża na to zgody. Eee, nara. No. No i tutaj jakaś afera. Ja jeszcze nie wiem, o co chodzi w tej aferze, ale ona jest kurwa dziwna, no po prostu, tak w skrócie, jest dziwna. I ona ma jakiś kurwa niesamowity pociąg do... Ona ma jakiś niesamowity pociąg kurwa do, do raperów tych newschoolowych wszystkich. Jak nie jakiś Yung Adisz, to to, to Trill Pem. Pewnie jeszcze się... A jeszcze Czuks był. To już naprawdę... No wyższa półka, wyższa półka, nie? Wiecie, o co chodzi. No jest spierdolona woja, mów, mówmy wprost. Czy wiesz, spierdolona? Mi się wydaje, że to jest taki kurwa... To jest jakiś kurwa właśnie taki daddy issue. Fituje mi do <laughs> nazwy live'a. Ale no... I to są kurwa właśnie takie... Takie... Jakieś tam urody kurwa dziewczynki, co kurwa chodzą po... Chodzą się bujać z tymi kurwa... Yy, lepiej, o, ory, oryginalnie ubranymi yy, bad boyami, co nawijają coś na majku i, i właśnie się dzieje jak to się dzieje, nie? Więc no. Nie wiem. Jest taki kurwa typ grupi, co właśnie się tak zachowuje. Jak nie za jednym, to za drugim. Niby muzyka jest spoko, kurwa, ale melanż to już w ogóle wyróżnienie dla kogoś takiego. Ja tego nie rozumiem, ja nigdy taki nie byłem. I nie otaczam się osobami więc taki, tego typu, więc ja mam ciężko powiedzieć, co one mają w głowie. Dzięki Domciu za dwadzieścia gbipy. Więc no. Po prostu wyjebała się w bagno w takim wieku, nie chce się odciąć, bo boi się, że straci znajomych. Ale to nie są kurwa znajomi, jak, jak takie, a nie inne rzeczy lecą w neta, nie? No.